Witam wszystkich widzów na moim kanale, mówi do Was DJTomasz39 z tej strony. Zastanawiam się, moi kochani widzowie, bo chcę z wami dzisiaj bardzo poważnie porozmawiać, czy w Polsce są youtuberzy i youtuberki, które mają własne pomysły i nagrywają oczywiście filmy i są kreatywni i nie kopiują jak kserokopiarki zagranicznych youtuberów, youtuberki, które dają filmy wcześniej niż oni, oczywiście na zagranicznym, na zachodnich stronce YouTube, a potem oni robią to samo, tylko że na polskim YouTube i jeszcze do tego zarabiają pieniądze z YouTube, mają oczywiście sponsorów, partnerów i zarabiają pieniążki na was, moi kochani widzowie, bo sprzedawają wam oczywiście podkoszulki, kubki i inne badziewia. I to mi się nie podoba na YouTube jako polskiemu youtuberowi. Mam nadzieję, że jest jakiś polski jedyny youtuber, który zrobił film naprawdę 5-10 lat temu, czy w tym roku, na przykład sam od siebie, nie ściągnął żadnego pomysłu, oczywiście z zagranicznego youtubera, lub że jest w Polsce taka youtuberka, która nie ściągnęła pomysłu od jakiejś zachodniej youtuberki, od zagranicznej i nie zrobiła to na YouTube polski, troszkę tam coś pozmieniała, aby się widzowie po prostu nie zorientowali, nie skapnęli się i za to zgarnęli sobie po prostu pieniążki, hajsik, bo dla nich jest hajs najważniejszy, tylko hajs się liczy, musi być wszystko git majonez, robimy tutaj ratingi, robimy tutaj gameplaye, robimy tutaj filmy takie, co zrobili już wcześniejsi youtuberzy, wybijamy się na YouTube i mamy z tego hajsik i się śmiejemy głośno z naszych widzów, że dają się robić w buteleczkę i zarabiamy na nich pieniążki, bo sprzedajemy podkoszuleczki, kubeczki i inne badziewia. Czy te dziewczyny youtuberki mogą tak samo myśleć o swoich widzach jako o kobietach? No, pokazała modę, to się nie nosi, to jest modne, to jest takie, to jest takie, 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 a taki film ten sam mógł być na przykład w języku angielskim, czy po niemiecku, czy w jakimś innym języku, który obowiązuje na całym świecie. A ta polska youtuberka będzie mówić na przykład, czy youtuber, że zrobił ten film po prostu dla was, moi kochani widzowie, że robią to z pasji, że to kochają. Nieprawda. Oni to robią tylko dla hajsu. Z pasji. I dla was filmy robię ja. I nie mam z tego ani grosza. I nie chcę. Bo ja jestem człowiekiem prawdziwym. Nie udaję kogoś, kim nie jestem. Nie robię sobie modyfikacji twarzy, tak jak pewien ziomek zrobił. Było dużo filmów na jego temat. Ja do niego nic nie mam. <clears throat> Ale chciał skopiować, chcę być drugim Popkiem. Ja też mam różnych artystów, których uwielbiam. Zespoły, piosenkarzy, piosenkarki, aktor, aktorka. Nie robię tatuaży, kolczyków tam, gdzie oni. Bo są celebrytami, ja też tak muszę być, bo jestem fanem ich. Nie.
Mogę być fanem kogoś, ale to nie znaczy się, że muszę być tak jak ten piosenkarz, piosenkarka, aktor, aktorka czy zespół. Nie. Nie chcę tracić własnego ja. Ja jestem jednostką, powinien każdy człowiek mieć własny styl, własne zdanie. Każdy jest człowiekiem wolnym. Dla mnie jest najważniejsze, że nie kradnę, nie piję, nie ćpam, nie zabijam. <clears throat> To jest dla mnie najważniejsze. I na YouTube może nie przeklinam, nie jadę mięsem, a też potrafię. I staram się być kulturalnym facetem na YouTube. Tak jak w życiu, tylko dlatego, że mogą mnie to oglądać małe dzieci, osoby niepełnoletnie. Kiedyś mnie zabraknie na tym świecie, bo umrę. Na szczęście żyję i chcę żyć jak najdłużej. I moje filmy zostaną gdzieś na jakichś serwerach. I za ileś tam lat jakiś dzieciak mało lat, osoba niepełnoletnia <clears throat> zobaczy moje filmy na przykład na YouTube, czy na jakiejś innej stronce internetowej, bo YouTube może już nie istnieć na przykład, chociaż mu tego nie życzę, nikomu źle nie życzę. I jaki ja wtedy zostawię po sobie ślad na YouTube, przesłanie, co z sobą będę pokazywał, reprezentował. Tak jak ci więksi youtuberzy, co mają hajs, nie? Co dla nich się tylko hajs liczy i przeklinanie, robienie ratingów, oczywiście nagrywanie gameplay, bo nic więcej nie potrafią zrobić, jakieś głupiowate filmiki i mają za to pieniądze, nie? Z YouTube, mają sponsorów i myślą, że są bogami. Tak samo te youtuberki, prawda? Te dziewczyny, które nagrywają filmy. Nie mówię, że wszyscy, ale większość polskich dużych youtuberów takich jest zakłamanych i oszukują własnych widzów. A widzowie ufają im ślepo, robią was jak butelkę, że zrobią z wami zdjęcie na jakiejś tam imprezce, czy dadzą jakiś autograf. To nie znaczy się, że oni są tacy wspaniali, że mają super fantastyczne pomysły, że są tacy kreatywni, że robią te filmy dla was, jako dla widzów, że oni was uwielbiają, że mają miliard wyświetleń, że mają fanpage, że na Facebooku, że nie wiadomo co, że oni to są super, nie wiadomo co. Nie, to nie jest prawda o polskich youtuberach i youtuberkach. Niestety nie. Na całym świecie na pewno też tak jest. Niestety na YouTube, nawet na tych angielskich, amerykańskich. Nie mówię, że tak jest tylko na polskim.
I mi się to na polskim YouTube nie podoba, że youtuberzy nie mają własnych pomysłów. Ściągają pomysły z zachodnich youtuberów, z zachodnich youtuberek, jeśli dziewczyna jest youtuberką, i robi to samo, tylko że na polskiego YouTube i za to ma ona lub on hajs. I to mi się nie podoba i nie powinnają dostawać żadnego hajsu, żadnego partnerstwa, żadnych sponsorów nie powinnają mieć, nie powinnają jeździć po żadnych imprezach i nie powinnają sprzedawać żadnych podkoszulek, kubków i innych badziewi swoim widzom i zarabiać na swoich widzach. Żebrać o pieniądze, bo się mi zepsuł komputer. Widzowie, wspomóżcie, bo nie mogę nagrywać filmiki dla was. Albo kupcie mi taki mikrofon, albo taką kamerę, bo mi się popsuła. Jestem youtuberem. Jak mi nie kupicie, albo nie prześlecie pieniądze na jakieś tam konto, czy gdziekolwiek, mi jako youtuberowi, czy youtuberce, to nie będę nagrywał filmów dla was. Muszę kupić nowy sprzęt, nowy komputer i żebrają o pieniądze u swoich widzów, na których już zarabiają, sprzedając podkoszulki, kubki i inne badziewia. A większość z was, widzowie, nie obrażając nikogo, dajecie się butelkę robić i takiemu youtuberze, przepraszam, youtuberowi, youtuberce, znaczy dziewczynie, która jest youtuberką, oczywiście wysyłać pieniądze, bo ich uwielbiacie, bo dla was są bogami, nie wiadomo kim na tym YouTube i chcecie, aby dalej nagrywali dla was wspaniałomyślne filmy, fantastyczne, nie wiadomo jakie, że to są ich pomysły, oni są tacy kreatywni, oni są tacy, ach, playboye, super ci faceci, youtuberzy, albo te youtuberki, o, jakie fajne dziewczyny, a na modzie się znają, tu tego, super, kurczę, tego. Nie, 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 nie tędy droga. Ja nie udaję kogoś, kim nie jestem. Nie będę udawał. A kląć też potrafię i mogę. Tylko tak jak powiedziałem, kiedyś moje filmiki zostaną na jakimś oczywiście serwerze i następne pokolenie takiego youtubera jak DJTomasz39 będzie oglądał filmiki i <clears throat> zobaczył, że był jeden oczywiście oryginalny youtuber, który nie ściąga pomysłu z zachodnich youtuberów czy od zachodnich youtuberek, nie robi podobnych filmików jak na zachodzie na polskiego YouTube, bo Polska to jest polski YouTube i powinnają być polskie filmy robione przez Polaków, dla Polaków i wymyślane, a nie kopiowane jak kserokopiarki zagraniczne badziewia na polski YouTube, tylko powinna być polski YouTube dla Polaków. I nie brać przykładów z zachodnich youtuberów, youtuberek.
Aby nie było, że robicie plagiaty. Na przykład, nie wiem, piosenek, że ktoś komuś ukradnie pracę, na przykład magisterską, czy plagiat w sensie, że robicie film taki sam, jak jest na przykład na zachodzie, tylko na polskim YouTubie i ktoś może was kiedyś oskarżyć o to. Z zachodniego YouTube'a, youtubera, youtuberkę na polskim YouTube, że zrobiłeś ten sam film, czy podobny, czy to ukradłeś mi pomysł, czy coś tam trochę pozmieniałeś, ale w sumie jest to samo i robisz koleś, koleżanko plagiat. Bo może kiedyś tak dojść do takiej sytuacji między zachodnim a polskim YouTube. Nie powinno tak być. I prawdziwi youtuberzy, którzy macie małe, dobre kanałki, macie lepsze kanałki niż mój, macie lepszej jakości filmy, lepszej jakości dźwięk niż moje filmy, to trzymajmy się razem. Nie dajmy się tym dużym youtuberom, bo oni nie są tu najważniejsi, nie są bogami. Ich te reflinki, ich te gameplaye, ich te śmieszne, głupowate filmy mnie nie bawią. Pokazują swoją inteligencję, oczywiście poziom i na ludzką głupotę niestety nie ma lekarstwa. A mówi wam prawdziwy youtuber na polskim YouTube, DJ Tomasz39, który jest oryginalny i nie jest kserokopiarką, i nie jest ani drukarką, ani smartfonem, ani przenośnym mobilnym komputerem, tak zwanym laptopem, netbookiem i tak dalej, i tak dalej. Chodzi mi o sprzęt elektroniczny, wiadomo o co biega. Na to na razie moi kochani przepraszam. Na razie moi kochani widzowie. Żegnam was DJTomasz39 z tej strony. Jeśli się wam filmik podobał, to łapka w górkę. Jeśli nie, to łapka w dół. I oczywiście poproszę o komentarze pod tym filmem. Ja wolę mieć kilku widzów, ale prawdziwych, szczerych, a nie miliard, milion fałszywych. To na tym już kończę. A mówił wam z czystego serca DJTomasz39, który kiedyś umrze, a jego filmy zostaną oczywiście na jakimś serwerze i następne pokolenie takiego youtubera jak DJTomasz39 będzie następne pokolenie oglądało i zobaczą, że był jeden prawdziwy youtuber, który nie miał super jakości filmów, super jakości dźwięku, obrazu i tak dalej, i tak dalej, nie w HD, bla, bla, nie miał super komputera, super sprzętu, zwykłą kamerkę internetową, ale robił super dobre filmiki i chciał coś mądrego, fajnego przekazać swoim kochanym widzom. I że nie zarabiał pieniążków na swoich kochanych widzach i nie dawał im jakichś takich bubli jak podkoszulki, kubeczki, inne badziewia za pieniążki i dla niego się nie liczył tylko sam hajs.
No to już na razie pa, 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 pa. Mam nadzieję, że film się podobał. A to właśnie był bardzo poważny film DJ-a Tomasza 39. To nie żadna ściema. Polski YouTube. Same serokopiarki tu widzę. Nie podoba mi się to jak w muzyce nowoczesnej. Wolę muzykę techno, trance i inne klimaty z lat 90. Te, co były 15, 20, 30 lat temu. Tak prawdę wam powiem. Niektóre nowe kawałki posłucham, ale to nie jest to, co kiedyś. Nara. Niech sobie będzie. Naga.